dwudziestego drugiego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku to dzień, który zmienił losy świata. Potężna armia niemieckiego Wehrmachtu uderzyła w wielkiej sile na Związek Radziecki rządzony przez dyktatora Józefa Stalina. Wielka część tej armii najeźdźców uderzyła na Leningrad i oblegała miasto przez wiele, wiele miesięcy. I właśnie tutaj, gdzie się znajdujemy, jezioro Ładoga, to świadek potężnej batalii o miasto Leningrad, dzisiejszy Sankt Petersburg. To właśnie przez jezioro Ładoga była tak zwana ścieżka życia, ścieżka żywności, ścieżka wolności. Żołnierze Armii Czerwonej tutaj właśnie dostarczali zapasy dla miasta. To była jedyna droga. Kiedy jezioro zamarzało, potężne ciężarówki z amerykańskiego programu Lend-Lease dostarczały żywność mieszkańcom miasta. Niestety było to zdecydowanie zbyt mało, aby wyżywić całe miasto. Leningrad stracił milion mieszkańców, ale na szczęście historia skończyła się tak, że ostatecznie miasto wyzwolono spod niemieckiego jarzma i zniesiono oblężenie. Za mną samolot Li dwa, dzięki któremu można było tutaj na jeziorze Ładoga dostarczać różnego rodzaju rzeczy do oblężonego Leningradu. Dzięki tym samolotom, które mogły latać bez względu na pogodę, udało się uratować z miasta około pięćdziesięciu tysięcy osób oraz trzynaście tysięcy dzieci. Za nami statek Iżorec osiem. Jesteśmy w Muzeum Obrony Leningradu. Ten statek przewoził głównie kable dla obrońców Leningradu, a więc dostarczał prąd, a także agregaty prądotwórcze. Jesteśmy przy dziale artyleryjskim, kaliber siedemdziesiąt sześć przecinek dwa milimetra. Takie działa były ustawione na brzegu jeziora Ładoga i broniły osób, które dostarczały żywność do oblężonego miasta. Tutaj mamy naocznie, jak małe racje żywnościowe były w Leningradzie. Tutaj mamy daty poszczególne, czterdziesty pierwszy, czterdziesty drugi rok i zobaczcie, jak mało gram chleba przypadało na jednego mieszkańca. Po mojej prawej stronie samochód Gaz A A. sto pięćdziesiąt tysięcy takich samochodów jeździło po zamarzniętym jeziorze Ładoga i dostarczało żywność. To właśnie tak wyglądały te transporty, często dramatyczne. Nieopodal dalej autobus komunikacji miejskiej w Leningradzie właśnie w czasach oblężenia.
Jezioro Ładoga to oczywiście nie tylko wojenne wspomnienia, to fantastyczny zbiornik wodny, największe jezioro słodkowodne w Europie. No i oczywiście fantastyczny trakt handlowy dawniej. Tutaj Waregowie przypływali z dalekiej Skandynawii właśnie do Rusi. Tutaj był cały szlak handlowy, tutaj powstawały wokół jeziora miasta, wioski i osady. No i oczywiście z moim przyjacielem Jarkiem Krukiem skorzystaliśmy z tej pięknej wody, wykąpaliśmy się, ale jest tak przeraźliwie zimno, że naprawdę nurkując aż zatyka. Za mną pomnik bohaterów tak zwanej drogi życia, pomnik zwykłych kierowców, ludzi związanych z zaopatrzeniem, żołnierzy zaopatrzenia. Wszyscy ci próbowali dostarczyć za wszelką cenę żywność do oblężonego Leningradu. Niestety nieskutecznie, zginęło aż półtora miliona mieszkańców miasta. Cierpieli wcześniej niewyobrażalne męki. Ludzie umierali w kolejce po chleb, na placach, skwerach i ulicach, a także w własnych mieszkaniach, gdzie często grzebali wcześniej własne dzieci. Dzisiaj chcemy natchnąć tym materiałem i przypomnieć o ich historii polskich piłkarzy przed meczem ze Szwecją, żeby walczyli i byli dumni ze swojej ojczyzny w dobie sprawiedliwości społecznej. Cioną po oczach dotarło na Kristowski. Jesteśmy tutaj dla Was. Pełno polskich kibiców wierzących w zwycięstwo. My także wierzymy, że będzie dobrze. To jest mecz prawdy dla Paulo Sousy. Jeżeli tutaj nie wygra, jeżeli tutaj odpadniemy, to sądzę, że będzie trenerem nie na lata, ale do lata i czeka nas kolejna zmiana na stanowisku selekcjonera, ale nie wybiegajmy tak daleko o przyszłość. Mieszkańcy Leningradu, dzisiejszego Sankt Petersburga, bronili go do ostatniej dosłownie kropli krwi i nie poddawali się. I mamy nadzieję, że to natchnie naszych reprezentantów i do końca będą walczyć o zwycięstwo ze Szwecją i wydrą to w ostatniej chwili chociażby. Powiedzcie proszę, jak widzicie mecz, kto wygra i dlaczego?
No oczywiście, że Polska. <laughs> Yy, dwa zero.
Jaki będzie wynik?
jeden zero?
jeden zero. Kto strzeli bramki?
Lewandowski.
Oczywiście.
How do you think about the, today's match? What kind of result it will be? Who scored and all?
Oh, uh, I think that uh, I hope uh, Sweden will finish second, so I hope to for draw today because I want to be in Copenhagen to meet Croatia.
Ah, okay.
Uh, because I don't uh, in Glasgow we are not allowed to come, so we will. We, I don't want us to come number one. Uh, so uh, I want Spain, Spain win and us to play zero zero one one. So we go to Copenhagen almost as almost as, as uh, at home.
Who is the best Swedish player in Europe? Not, of, of course, Ibrahimovic is not on the team, but I've...
Yeah. Ibrahimovic or Alexander Isak Or Emil Forsberg.
Isak. Forsberg. What can you tell me about the Forsberg?
Emil Forsberg, he is a very good player, very fast player who played in Malmö before he Malmö F F before he became a pro in uh, uh, in uh, Salzburg. Uh, no, uh, uh, Leipzig, Red Bull Leipzig. So very fast player on the on the uh, outer midfield, but very, very good player.
What about Polish national team?
Oh, I know only about uh, Lewandowski. Yes, that's the only one I know.
Do boju Polacy! Polacy!
Jest wiara, jest wiara. Mieliśmy wiarę i mamy i będzie pięknie dzisiaj.
Jaki ty wynik przewidujesz?
dwa jeden.
Kto strzeli bramki?
Eee, no Lewy pewnie strzeli, Świderski, może jakaś niespodzianka, zobaczymy.
Upał przeogromny, jak w takiej temperaturze grać?
Nie przeszkadza to nam, wierzymy, że reprezentacja w każdych warunkach da sobie radę i, i będzie do przodu i będzie trzy punkty.
A w Lewandowskiego też wierzy, kto strzeli?
Yy, Lewandowski i powiem dla zaskoczenia Krychowiak.
Krychowiak, dlaczego Krychowiak?
Odkuje się, pełen mobilizacji po tym, co tam się niestety stało.
Zna stadion, także to dla niego nie pierwszy raz tutaj będzie, także myślę, że jest szansa.
A ty jak widzisz, przepraszam, to spotkanie?
Ja nudny będę dwa jeden dla Polski i dwie Lewandowski.
Cześć mi się, przetrwaliśmy wszystkie kontrole, pot się leje z dupy, z głowy, zewsząd, ale jesteśmy tutaj dla biało-czerwonych i mocno wierzymy w zwycięstwo.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem wznosi się z narodem.
Jak tak można początek zagrać? No jak? Mówiliśmy przed meczem, jak ważny będzie początek. Początek jest fatalny, wyszliśmy niezorganizowani, zdekoncentrowani i Szwedzi natychmiast, praktycznie pierwszą ofensywną sytuacją wychodzą na prowadzenie. Dramat. No tak się nie da. Oni się cofnęli teraz. W czternastej minucie powinno być dwa do zera. Polacy kompromitują się i w defensywie, i w ofensywie, jak to mówił Adam Nawałka.
Mieliśmy szczęście ewidentnie, bo powinno być jeden jeden. Naprawdę dobra akcja i wreszcie jakiś zaczyn, może czegoś więcej. Powiem tak, jeszcze raz obejrzałem na powtórce sytuację Lewandowskiego. On musi taką strzelić sytuację. To w ogóle nie ma dwóch zdań i wielki minus dla naszego napastnika. E, przerwa na picie kolejna, ale muszę powiedzieć to. Forsberg na teraz jest jak czołg. Najlepszy zawodnik na boisku. Jan Bednarek po raz kolejny udowodnił, że jest elektryczny i potrafi zagrać fatalnie. Szwedzi znów znakomito mieli okazję na dwa do zera. Polacy dość szybko się pozbierali na szczęście, ale nie zmienia to faktu, że na razie gra jest kompromitująca. Wielkie brawa dla Roberta Lewandowskiego. To był jego wielki turniej, ale cała drużyna spisała się bardzo słabo, pozostała. Brawa za walkę, ale walką nie wygrywa się meczów, a umiejętnościami.
No to bez komentarza chyba, nie? Bo w sumie jeden mecz remis, dwa przeg- dwie przegrane, chociaż dzisiaj mecz był całkiem niezły.
Okej, ale za wrażenie artystyczne punktów nie ma. Sousa stracił sześć goli, strzelił w tych meczach dwie bramki, znaczy jego zespół oczywiście.
Punktów nie dają za ładne te?
Nie, <laughs> niestety, za wrażenia. Waszym zdaniem Sousa powinien zostać czy odejść?
Według mnie powinien zostać, nie? No to, to nic nie zmieni.
Zmiana trenera chyba nic nie zmieni, nie?
Słabe pokolenie jednak?
Nie, chyba nie. No, coś tam chłopaki umieją grać, tylko musieli się troszkę po, pozgrywać. Oni zawsze grają w innym składzie. E, od początku e, zmiana trenera, no myślę, że to jest problem, że my nie umiemy utrzymać, zawsze zwalamy winę na trenera, a nie dać pograć chłopakom przez jakiś czas w jednym systemie i może by to jakoś tam zaczęło funkcjonować, nie?
O, facet cały czas kombinował w sumie.
Czy robił co?
Kombinował cały czas.
Kto?
Sousa.
Według mnie nic nie kombinował. Nie wiem. Nic, według mnie nic nie kombinował.
Co dalej z polską reprezentacją?
No co, no jakiś następny turniej, eliminacje, coś będziemy grali, pewnie przegramy, coś wygramy, no jak to w sporcie, nie?
Po fatalnym meczu i kolejnym pogrzebie polskiej piłki, nie ukrywajmy, to chociaż to nie był haniebny mecz, ale jednak przegrany. Rozmawiamy z Jaromirem Krukiem, dziennikarzem tygodnika Piłka Nożna oraz portalu Kielecki Futbol. Paulo Sousa Nie wyszedł z grupy, stracił sześć bramek, strzeliliśmy cztery bramki na tym, jego zespół oczywiście, na tym turnieju. Wygrał w sześciu ostatnich spotkaniach jedynie z Andorą. Co zrobić dalej z Paulo Sousą? To jest podstawowy dylemat nowego prezesa Polskiego Związku Piłki Nożnej.
No nie wiem, nie wiadomo jak to będzie wyglądało dalej, trudno powiedzieć. No nie wypalił na pewno wariant z trójką środkowych obrońców, kompletnie to nie wypaliło. Można, można to oceniać jako nieudany eksperyment Sousy. Tylko że jeżeli przyjdzie nowy trener, będzie to wszystko zmieniał, to znowu możemy utkwić w bagnie. Mamy jeszcze eliminację do Mistrzostw Świata przed sobą, trwające eliminacje do Mistrzostw Świata. W nich też na pewno nie będzie lekko. Musimy awansować na te mistrzostwa, bo jeżeli wypadniemy tutaj z obiegu, no to będzie dramat. Ja oceniam w ogóle występ reprezentacji Polski w finałach Mistrzostw Europy fatalnie, bo był to najgorszy punktowo występ chyba reprezentacji od czasu dwa tysiące ósmego roku. Wtedy też jeden punkt zdobyliśmy, nie wygraliśmy żadnego meczu, cztery gole strzelone, traciliśmy bramki w każdym meczu. No, nie wyglądało, nie wyglądało to zbyt dobrze. Były oczywiście jakieś tam pozytywy, ale było ich stanowczo za mało. Tylko ja się zastanawiam, my tak przed meczem ze Szwecją już kalkulowaliśmy, że pojedziemy do Kopenhagi. Wszyscy sobie planowali loty, wyjazdy, ale nikt nie brał tego pod uwagę, że my w tym roku wygraliśmy tylko z Andorą tak naprawdę, że ta nasza reprezentacja trochę jest przeceniana, albo też jest i przeceniana i źle ustawiona przez kolejnych trenerów. I wygląda to na boisku słabo, bo ta Szwecja, której tak nie docenialiśmy, szybko nam strzeliła bramkę po kompromitujących błędach, uważam, naszych zawodników. W ogóle co to za brak koncentracji. Później straciliśmy bramkę na, na zero do dwóch. Lewandowski dał nadzieję, Lewandowski porwał tą drużynę, wyciągnęliśmy na dwa dwa i potem po jakimś fatalnym wybiciu Wojciecha Szczęsnego zaczęła się kontra Szwedów, którą skończył jego kolega Dejan Kulusevski z Juventusu. Zaliczył dwie asysty, skończył asystą, zaliczył dwie asysty w tym spotkaniu i też przyćmił. Wojtek nie pomógł w tym meczu na bramce, niewiele obronił. Naprawdę najczęściej, naj, jego najczęstsza interwencja to było wyciąganie piłki z siatki. No na pewno nie zawalił żadnej bramek, nie zawalił żadnej bramek jakoś tak zdecydowanie. A druga sprawa, no Grzegorz Krychowiak. Pierwszy mecz przemotywowany, w drugim pauzuje, w trzecim mało widoczny. Piotr Zieliński tam asystę miał dzisiaj przy golu Roberta Lewandowskiego, też nie dał wiele tej reprezentacji. No za dużo słabych punktów, za dużo słabych punktów reprezentacji, za bardzo nierówna forma, te eksperymenty wszystkie się odbiły. Także no ja oceniam to, już powtórzę, oceniam to bardzo negatywnie, liczyłem na więcej, nie liczyłem na cuda, no rozmawialiśmy przed mistrzostwami, powiedziałem, jak wyjdziemy z grupy, to będzie szczyt naszych możliwości, może coś tam uda się powalczyć, no ćwierćfinał to będzie po nas, ale nie spodziewałem się też, że nie wyjdziemy z grupy. Słowacja, z którą przegraliśmy na początku w beznadziejnym stylu, dzisiaj dostała piątkę od Hiszpanii.
No właśnie.
No. I to jest, no nie, no nie jest dobrze, nie jest dobrze ogólnie z polską piłką. Wydaje mi się, że, że to się bierze też z klubów, z zarządzania tymi klubami, no i też podejścia piłkarzy. No tutaj jeden z kolegów napisał mi es em es a, że ma wrażenie, że niektórzy piłkarze przyjeżdżają na wakacje. Brakuje dyscypliny, niektórzy zawodnicy są świętymi krowami, no. Można takie odnieść wrażenie.
Musimy z nich zrezygnować. Ja myślę, że to jest czas pożegnań w reprezentacji dla Kamila Glika, dla Grzegorza Krychowiaka i tak można wymienić i wymienić. Myślę, że czterech, pięciu piłkarzy. Kamil Grosicki już dawno jest poza reprezentacją, nie, nie został nawet zabrany. Także jesteśmy w przededniu rewolucji na pewno.
A Kazimierz Górski, nieodżałowany, mówił tak: dlaczego jest tak dobrze, skoro było tak dobrze, to dlaczego jest tak źle? A drugie jego powiedzenie, które idealnie pasuje do tego klimatu, to jest bardzo dobry trener, tylko że wyników mu brak, jest z nim jeden tylko problem. No niestety, no trener jest od wyników i, i tu nie ma co gadać o stylu, gdyby trochę, gdyby się nam udało. No, no, gdyby nie słupek, gdyby nie poprzeczka, działaby się rzecz wielka, jak śpiewał Kazik, ale to nie o to chodzi w piłce. W piłce chodzi o to, żeby wygrywać.
No nie zaśpiewam jak Kazik, bo ja też nie wierzę w gdybanie. Alex Ferguson mówi, że w piłce nożnej nie istnieje coś takiego jak gdyby, tylko jest precyzja, skuteczność, nie ma co zwalać na szczęście, na jego brak. No jeżeli chodzi o Paulo Sousa, no sam byłem jego zwolennikiem. Teraz się tłumaczy, że drużyna się zgrywa, że robi postęp, ale co z, naszych, co z tych postępów?
Ale co z tych postępów?
Jeden punkt w grupie w Mistrzostwach Europy, no, no ja teraz mówię, tak się trochę śmieję, no pewnie człowiek przemyśli to na spokoju. No i kibice mają prawo być zdruzgotani, kibice, dziennikarze, którym na, na sercu leży dobro reprezentacji, mają prawo być zdruzgotani z tego wyniku, bo tak lepiliśmy, lepiliśmy, że nic nie ulepiliśmy. W każdym meczu się zmieniały składy. No i cierpiał Robert Lewandowski, cierpiał. No ten człowiek cierpiał tak naprawdę. Trzy bramki strzelił teraz w tych mistrzostwach.
I co z tego?
Byłby wicekrólem, byłby wiceliderem strzelca, on cierpiał, on płakał, jak schodził z boiska, nie miał wsparcia. No, taki Terminator nie miał wsparcia. A teraz taki Lewandowski z taką skutecznością, że u nas nawet hejterzy narzekają, liczę, że trzy bramki strzelił, miał pięć sytuacji może stuprocentowych na mistrzostwach, to jest sześćdziesiąt procent skuteczności. To jest taką skutecznością, jakby grał w reprezentacji Włoch, Holandii, Belgii, Francji, to by był królem strzelców, by był na pewno.
Byłby mistrzem Europy.
No to jest masakra.
Graliśmy całkiem przyzwoicie. Mecz był dobry, warty obejrzenia, no ale wyszło jak zawsze, tak bym powiedział.
Trzy mecze, sześć goli straconych, dwa punkty. Co dalej z Paulo Sousą, waszym zdaniem?
Nie mogę powiedzieć.
No nie wiemy, no może dajmy mu szansę.
Jeżeli chodzi o, o, o trenerów, moim zdaniem za często zmieniam trenerów, trzeba wybrać jednego konkretnego. Jeżeli Sousa miał taki krótki czas na stworzenie grupy, stworzenie drużyny, e, no to z drugiej strony co mamy oczekiwać od niego? E, czy on drużynę polską znał, jeżeli ją e, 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 jego wybrali, tak? Czy on znał drużynę, czy on znał wszystkich, wszystkich tych zawodników? Moim zdaniem na, na ten moment, jak on, on przejął, nie znał. Musi poznać. Dajmy mu rok, półtorej roku, nie zmieniajmy trenerów aż tak. Nie wybierajmy e, trenerów e, z, z, naszego, z naszego podwórka. Moim, moim zdaniem oni nie są e, godni tej reprezentacji. Muszę, musi być człowiek konkretny.
Nie można tego inaczej podsumować, jak po prostu ocena niedostateczna dla Paulo Sousy, bo nie możemy odbierać finału Mistrzostw Europy jako eksperymentów drogi do eliminacji Mistrzostw Świata, bo tak, tak to słychać ze słów naszego selekcjonera, który mówi, że robimy olbrzymie postępy, w defensywie bronimy wyżej, agresywniej, nowocześniej, ale fakty są takie, że tracimy dwa razy więcej bramek niż za czasów Jerzego Brzęczka. Podejrzewam, że Jerzy Brzęczek nie przegrał ze Słowacją, a już w pierwszym meczu postawiliśmy się pod ścianą. W efekcie zostaliśmy rozstrzelani na koniec przez Szwedów, więc Paradoksalnie bym jednak dał czas Sousy jeszcze te, jednak, no bo co po trzech miesiącach pracy jego znowu, no, znowu brać kogoś nowego. Widać, że drużyna jest za nim i to jest jakby taka, taka rzecz, która go broni. I faktycznie kreujemy więcej sytuacji i myślę, że kibice mimo tej porażki nie męczą się tak oglądając grę reprezentacji, jak się męczyli.
No przykro, kurwa, no, no fajnie grali, kurwa, mi się wydaje, tak?
Ale samą walką też się nie wygrywa wielkich turniejów i jednym wielkim graczem tak naprawdę.
Ale Szwecja też nic nie pokazała, no mieli to, no, no źle się mecz rozpoczął, tak, druga minuta i jest bramka, tak, inaczej się gra już wtedy, tak. No jesteśmy drugi raz już na Petersburgu i jednak ta Rosja chyba jest, kurwa, przeklęta, sorry, kurwa, za przekleństwo, no.
Można, można przeklinać. Sousa out czy, e, czy nie?
Nie wiem, to trzeba na, na spokojnie, ale
Nie wygrał żadnego spotkania, sześć goli straconych.
ja byłem od początku za, żeby Jurek został, tak, także jeżeli trzeba go zwalniać, to dużo wcześniej, tak, a nie przed mistrzostwami, tak.
Chcesz kogoś pozdrowić? Powiedzieć coś do kogoś?
No nie, no pozdrawiam, nie wiem, no pozdrawiam Polskę, tak. Pozdrawiam tych, co nie przyjechali na mecz, bo było bardzo nas mało dzisiaj, tak, było jeszcze mniej niż było, było mniej niż na, na Słowacji, także ludzie, nie bójcie się, przyjeżdżajcie na mecze, nie kitrajcie się chyba w domu, tak, przyjeżdżajcie, bo no nie, no warto, warto zawsze, ja jeżdżę już piętnaście lat za reprezentacją i dalej będę jeździł, no, mimo tej porażki.
Mało kibiców, nie? Piękne słowa.
Ciężko mi mówić, no. Ciężko mi mówić.
Dariusz Szpakowski, żegnają się z widzami w Mistrzostwach Świata w Meksyku, gdy odpadaliśmy, mówił tak: koniec marzeń, koniec snów, tak żegnamy się z mistrzostwami, wtedy świata, dzisiaj Europy. Nie przegraliśmy haniebnie ze Szwecją, przegraliśmy po walce. Ale walka i jeden wielki gracz to za mało, by osiągać duże rzeczy w turnieju. Polska reprezentacja potrzebuje dużych zmian systemowych. Moim zdaniem, a mam do niego prawo, jako dziennikarz pracujący dwanaście lat przy meczach reprezentacji, nie tylko, Paulo Sousa powinien odejść. Po-, powinniśmy poszukać polskiego trenera, który przyjdzie na to stanowisko. Powinien dostać dużo czasu, bo moim zdaniem bardzo trudno będzie awansować do Mistrzostw Świata w Katarze. Czas na zmiany i to głębokie. Zmiany we związku, zmiany w szkoleniu, zmiany w okręgowych związkach piłki nożnej, a także wojewódzkich związkach piłki nożnej. Bo bez zmian będziemy nadal przegrywać i odpadać jako jedni z pierwszych na dużych turniejach. To wszystko. Łukasz Ciona, Cioną po oczach, zostańcie z nami. Subskrybujcie, lajkujcie, bo nasz kanał się nie kończy. Będziemy walczyć o naszą lepszą piłkę cały czas.